Cześć, witam wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Tutaj świeży transfer i tutaj muszę o tym opowiedzieć, bo to jest transfer do Lecha Poznań, staje się faktem. Lech rywalizował z Rakowem Częstochowa od kilku dni. Mogliśmy przeczytać o zawodnika z Ligi Islandzkiej, zawodnika defensywnego pomocnika i ostatecznie Lech wygrywa tą batalię. Tutaj chyba można powiedzieć, że Lech dominuje na, na rynku transferowym ostatnio, ale też co ciekawe, Raków zawsze włączony łączony jest z każdym transferem Lecha Poznań, to jest też dziwne. Lech po cichu nie umie robić transferów, musi często przez to przepłacać. Miejmy nadzieję, że to będzie dobry ruch. Tutaj scouting, zobaczymy jak się spisał, czy to jest dobry zawodnik. On tutaj przychodzi w miejsce Karlströma, w miejsce Lonczara, który będzie także odchodził z klubu. Zawodnik kupiony za jakieś pół miliona euro do sześciuset tysięcy, tak w tych granicach, gdzieś tyle będzie kosztował, oficjalnie jeszcze nie wiemy dokładnie ile będzie kosztował, ale około pół miliona euro. I to jest zawodnik, który zagrał dwadzieścia cztery mecze w lidze islandzkiej, strzelił dwie bramki, miał cztery asysty, trzy żółte kartki, już zobaczyłem statystyki. Zawodnik rosły, metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu, bardzo dobrze wygląda w środku pola. Tak trochę przypomina Jakuba Modera. Zobaczymy, jak będzie wyglądał w Lechu Poznań. Fajnie, że Lech wygrywa ten transfer, że ten zawodnik dołączy do Lecha Poznań, ale jak będzie grał, zobaczymy. Jeśli chodzi o transfery wychodzące, no tak jak wspomniałem, Lonczar odejdzie, i, a także Adriel Ba Loua w końcu. I gdzieś tam ktoś napisał, że już odchodzi, ale ja bym powiedział dopiero, bo już jest wypychany z klubu od bardzo dawna. Teraz nie poleciał do Turcji, właśnie w tym momencie zawodnicy Lecha Poznań wylądowali już w Turcji, tam będą mieli zgrupowanie, nie poleciał na to zgrupowanie ani Lonczar, ani Ba Loua w końcu. Zobaczymy, jak będzie sprawa wyglądać. Kadra Lecha, jak widać, się wzmacnia. Miejmy nadzieję, że będzie mistrzostwo, tylko to nas interesuje, jeśli chodzi o kibiców Kolejorza. To jest pierwszy transfer, więc jeszcze sporo przed nami, ale tutaj chciałem właśnie z tego miejsca Wam właśnie ogłosić, bo ten transfer jest właściwie świeżutki, gdzieś tam godzinę temu wypłynął. Oczywiście każdy kibic Lecha gdzieś tam pewnie śledził tą sytuację, ale chciałem Wam o tym powiedzieć, no więc Gisli Thordarson w końcu trafia do Lecha za pół miliona euro i miejmy nadzieję, że będzie dobrze wyglądał, że będzie tutaj rywalizował z Murawskim w środku pola. Gdzieś tam ktoś już pisze i płacze, że to już jest taki ruch wyprzedzający, bo za jakiś czas odejdzie Antoni Kozubal, który notabene jest warty pięć przecinek sześć miliona euro w tym momencie. Jest w tym samym wieku co właśnie Thordarson, więc yy, można się śmiać z tego, że jest teraz warty czterysta tysięcy, pięćset tysięcy euro yy, Thordarson, ale za chwilę może być warty dziesięć razy tyle, jeśli się sprawdzi w Lechu i będzie się rozwijał. Zobaczymy. Ja jestem tutaj yy, zadowolony z tego transferu. Marcin Dobrasz poinformował o tym na yy, popularnym portalu X. Możecie także obejrzeć także jego zagrania i filmiki. Ja już go śledzę i zobaczymy, jak się przełoży jego gra dla Lecha Poznań. Zadowolony jestem, że Lech wygrywa z Rakowem Częstochowa walkę o tego zawodnika, bo ale no nie mogliśmy jej przegrać, no nie oszukujmy się, nie mogliśmy jej przegrać, chociaż mógł Raków zaproponować więcej. No mówię, Lech nie umie po cichu robić transfery, transferów, więc przepłaca często. Ten zawodnik raczej przepłacony nie jest i będą z niego, będzie z niego dobry zawodnik, na to liczę. Zobaczymy, jak będzie. To już na tyle, jeśli chodzi o to króciutkie nagranie tylko o tym transferze do Lecha Poznań Thordarsona właśnie z Ligi Islandzkiej. Polecam kanał Piłka i Kosz, subskrybujcie mój kanał, zalajkujcie i komentujcie oczywiście. Będzie mi bardzo miło, zawsze odpowiem na każde pytanie. A teraz już lecimy z tematem, z kolejnym nagraniem o sporcie na kanale Piłka i Kosz.